Cześć wszystkim, witam was bardzo serdecznie z tej strony Wotan. Nie wiem, czy miałem zaczynać, Lookas, ale gramy.
Tak, dzień dobry. Obojętne. To miał zaczynać, zaczęliśmy.
Dobra. E, mamy ogarnięte lotnictwo, mniej więcej przynajmniej ja tam coś kojarzę, o co chodzi w końcu. I teraz myślę, co dalej robić.
Ja próbuję to jakoś dopłynąć moją flotą. Płyń tu, szmato.
No to jest problem, bo ja w ogóle nie wiem, co robić i ja nie wiem, dlaczego moje konwoje ciągle umierają. Jeżeli ktoś mi napi- wiecie, napiszcie mi o tym w komentarzach, ja pewnie to przeczytam dopiero po kilku dniach, bo nagrałem do przodu oczywiście, ale w końcu będę wiedział mniej więcej, dlaczego moje konwoje wszędzie umierają. A, chyba że one pływają po to, to zaopatrzenie, ropę czy coś tam i dlatego tak padają.
No przecież ci powiedziałem <laughs> przed chwilą.
To.
Nieważne. Nieważne, nieważne. <laughs> Nieważne.
Czemu?
O Boże. Dobra, budujemy samoloty. Ja buduję dalej samoloty. I co, mam przewagę tu w powietrzu?
O, bombowiec morski. Mam dwieście parę. Nie, tu mam... Czekaj, ile ja mam? A, mam pięć bombowców morskich, biorę.
A, bo ja tu ich nie wysłałem w końcu. Dobra, nie ma tu prze przeciwnika, ale ja mam chyba też za mało samolotów.
A mogę samolotami na przykład tych skoczków, pa, pa, parot, tych, no, spadochroniarzy rzucić na Anglię?
No pewnie, że możesz.
To nie wyjdzie pewnie.
No nie wiem. <laughs> Po prostu nie wiem, jak to zrobić.
Ty, właśnie kończę tego, nowoczesny Blitzkrieg. Ostatnia ta idea, czy tam coś, badanie, no.
Tak? No to dobrze. To <laughs> może ci wyjdzie, tak jak z Luksemburgiem.
Ty, Luksemburg to, to, to była nieprawda. To, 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 to nigdy się nie wydarzyło?
No, czekaj, bo ja tutaj miałem ten ogarnąć mój super front. A, a, bo ja to wtedy się wkurzyłem, że oni mi nic nie robią, bo to się okazało, że to było na pauzie. Wszystko i dlatego nic nie robili.
No. Nie no, kanał cały czas ogarniamy.
Okej, dotąd piszę, że jest zadowolony kraj. Mhm. To, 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 to. I mi podbicie to wszystko. A nie, to jest Portugalia.
A jakbym wypłynął flotą tam?
Dobra, niech się ogarnia, masz plan. O Boże, ja dziadka zaznaczyłem? Nie, ciebie zaznaczyłem. Już realizuj ten plan, już nie czekaj na jakiś tam... E, co mówiłeś?
Ja mam wo- wojnę morską, bitwę.
Gdzie?
U siebie. W, obok yy, sześciu.
O, widzę. Masz czterdzieści dziewięć okrętów przeciwko dwóm! Chyba dasz...
Wygrałem.
Ej, no ale pięć ci poszło na dno. <laughs> Nie, zrobiłem się.
Nie wiem, co się dzieje, wysłałem je. Albo ja dowódcy nie mam, wiesz?
Ej, to wyślij tutaj do La Manche tą swoją flotę, może przeżyje.
Czekaj, czekaj, na razie się nawalamy cały.
Chociaż to widzę jakiś zespół lotniskowy, no ale...
Nawalamy się cały czas.
Tak?
No. Mogę to jakoś połączyć w jedną armię? Żeby dać jednego dowódcę, bo ja tu nie mam dowódcy tutaj, umarł mi chyba.
Ech, czekaj, czy ja mogę jakoś rejon iberyjski? Mogę zachęcić ten głupi kraj, żeby mi udzielił... Ej, a Portugalię możesz zaprosić do naszej frakcji?
Jest Portugalia. Bo nie widzę jej tutaj. A nie, a sorry, miałem inną mapę włączoną, wiesz?
Nie, to nasza mapa.
Nie, nie, miałem inną mapę włączoną.
Nie, wiem, wiem.
E, dwadzieścia sześć, nie mogę.
Ach. Jakby były lotniska, to bym gdzieś tam wysłał.
Okej, wygrałem.
Tu mam. I co ja...
I kolejna, kolejna bitwa. Ja, ja tu cały czas bitwę za bitwą mam.
O, ja się zastanawiam po prostu, jak to działa.
Ale wygrywam. A nie, o, o kurwa, duża flota przypłynęła. Okej,
No tak, bo mi tutaj z Morza Śródziemne, Śródziemnomorskiego. Śródziemno... Śródziemnego, już nieważne. Morza. Sobie przypłynęli. Ty typie, weź mi zrób desant. A nie jest to nic więcej, po prostu weź to sobie się desantnij. Jakkolwiek to zrobić.
okay, zatopiłem im dwa statki. Trzy. Cztery.
Mam już okręty desantowe.
Ale, ale im flotę zatapiam.
Tak?
Tak. Wygrywam tutaj chyba. Jeden statek im zostało, mi dwadzieścia parę.
No. Nie wiem nigdy. Znaczy, po twojej stronie, po twojej stronie jest chyba przewaga.
Zostało im trzy chyba.
Jakbyś tu wysłał, jakbyś tu wysłał samoloty, to byś miał jeszcze lepiej.
Straciłem teraz ja trochę. Ale ja, to, to nie, to już za dużo. Do ogarniania dla mnie. Samoloty moje są nad kanałem, niech to tam zostaną. Jeszcze jeden statek mają do...
Za mało kurwa wiemy.
Czekaj, zaraz tam wyjście na kanał, co nie? Tylko rozwalę tutaj te statki. E, kanał La Manche, a zginie podczas misji.
Aha, czyli muszę tu dominację powietrzną, czyli muszę tu więcej samolotów wrzucić. I co, będę tu w stanie wtedy polecić sobie, tak? Dodaj więcej samolotów. O, już mam setkę.
Kurde, przys przysłał kolejne ten, statki. Pięć kolejnych. Tak w sumie to powiem ci, że to chyba na dobro nam wyjdzie, bo jak będę, będę im tutaj niszczył. A niszczę im znowu. To im pięć, cztery.
szesnaście. Jest jeszcze mniej niż było.
Ty, może ja bym szkolenie armii włączył. Mam dużo armii niewyszkolonej.
Nie wiem, ja już wymiękam po prostu mentalnie dalej. Tą wojnę ogólnie wygrywamy, pewnie, a stoimy tylko przez to, że nie wiemy jak coś zrobić, jak zwykle.
Okej, wygrałem tą bitwę hamorską.
A tu mi też ładnie idzie. Czekaj, tu mam teraz dziadka. Dziadku, połącz się z tym panem. Macie mi zająć tutaj ten front.
Okej, wygrałem i kolejna bitwa jest. Boże, to jest bitwa za bitwą, czaisz?
No tak, jakieś takie są te starcie. Właśnie dlatego mówię, że tak nie, nie za bardzo ponimaję, jak to działa, nie?
Dobra, skończyło się chyba. Idę naprawić, no mogę jakoś naprawić te statki czy coś?
Same się powinny naprawiać.
No, oni sobie robią mi desant. Oni to sobie jebną mi tu desant, tam desant.
O Boże, tu są trzydzieści cztery statki. O Boże, pięćdziesiąt dwa, nie, cofaj się moja flota!
Moja flota może też by tam popłynęła, gdyby wiedziała jak. Ale moja flota tego nie ogarnia.
Nie no, ja, ja ręcznie, ja ręcznie steruję, kliknąłem flotę i po prostu kliknąłem port.
No tak, ale ty masz w zasięgu te porty, a mi nie chce przepłynąć, bo mi pisze flota poza zasięgiem, tempa pało. Za mało wiemy o danym regionie, tempa pało. O co w tym chodzi?
Ukończono badania nad takimi statkami zrobiłem badania. Ja się, ja, ja się powoli coraz bardziej interesuję tą gierką, naprawdę.
Dobra.
Ej, mam czterdzieści pierwszy rok tak w ogóle, to ja mogę jakieś nowe rzeczy robić chyba.
Tak, właśnie się skapnąłem, że całą ścieżkę badań miałem zamkniętych. Dobra, to mi kończysz. Tutaj czterdziesty drugi,
Ja ciężkie czołgi robię, Tigery.
czterdziesty trzeci, a to jest tak, tak średnio przydatne tutaj czterdziesty.
Ty, bo mi coraz mniej statków zostaje.
No, ciekawe czemu. Może dlatego, że toczysz bitwy morskie.
Nie, w stoczniach były.
A, w stoczniach. Nie, ale ogólnie to ci tak połowa floty tu została, więc...
No tak, ale ile zniszczyłem, bo ja każdą bitwę wygrałem. A nie, tu mam jeszcze cztery statków.
No to, no to ciekawe, czy ja teraz będę mógł tu wypłynąć spokojnie tą moją flotą? No, jednak mają tutaj dziewiętnaście okrętów.
Ok. Kurwa, co ja za badania zrobiłem? Rozbrojenie maryna... A przezbrojenie marynarki. Rozwój marynarki. No i już. Produkcja. No i mi się więcej... Ale to czemu ja konwoje produkuję tak dużo konwoi? Ja nie chcę konwoi, ja chcę lepszą flotę. Okręty podwodne na przykład, tylko że mogę tych... O, okręt podwodny trzy chcę produkować. To dokładnie o to chcę zrobić. Jeden okręt miesięcznie będę robił, o kurde.
No, a ty jak pancerniki robisz, to tak.
Nie, okręty podwodne trzeciego poziomu.
Naprawdę? Takie wolne to jest?
Hmm?
Samoloty w rezerwach. Mój, mój włoski Mussolini.
Wiesz co, bo ja coraz mniej tej floty tutaj mam.
Wiesz, jak kiedyś miałem sto trzydzieści okrętów, obecnie mam trzydzieści sześć.
Hmm. No ja mam trzydzieści pięć. <laughs> Badania jakieś. O Boże, teraz tutaj, co ja chcę? Wsparcie sił naziemnych, bombardowanie punktów kluczowych, koordynacja wsparcia. Wsparcie domin... O, to mi da dominację powietrzną plus dwadzieścia procent.
No to fajnie.
Biorę. Biorę, biorę, biorę. Okej, dobra, bo mi zostało tak mało samolotów statków, że ja pierdzielę, wpływam tutaj. Kończę tą bitwę.
A w samolotach to na, dla Manche prawie wszystkie zestrzeliłeś już im.
Tak, tylko że teraz stracę też całą flotę, bo nie mogę się cofnąć stąd.
Do portu nie możesz wpłynąć?
No, bo mi się biją.
No to zaznacz im, co spłyną potem.
No, klikam na port, ale się nie da. Mi strzałka, ale muszę chyba się skończyć bić. Tylko tyle, że ja chyba stracę tutaj całą flotę swoją. No tak, w sumie to straciłem całą swoją flotę, no.
No ja?
A. Ciekawe dlaczego. <laughs> Ale tak, tutaj już mam dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć procent tego. Jest, no, Zjednoczone Królestwo ma zero przecinek jeden czego, czegokolwiek tutaj. Ale dużo myśliwców straciłem w tych bitwach wszystkich. Dobra, ile mi floty zostało? Mam jedenaście okrętów.
<laughs> Naprawdę?
Aha, straciłem yy, dwadzieścia parę okrętów podwodnych. Znaczy nie, mam tak. Mam dwa pancerniki, trzy krążowniki lekkie, dziesięć okrętów podwodnych i dwa niszczyciele.
Aha. No widzę, że chyba zaraz mi tutaj wrócą do mnie. Tak próbuję ogarnąć te bitwy też morskie, ale kuźwa mać.
Mm.
A to co to tutaj robi?
Ja tego nie ogarniam. Wiem tyle, że jeszcze kilka tych fabryk woje-, wojskowych i zacznę robić te naprawy wszystkie, a potem kilka stoczni zbuduję. Bo mam za mało stoczni, żeby produkować cokolwiek.
Boże, ta Afryka już pada cała jest.
Dobra, w sumie to ja bym coś zaczął robić, jakiś kraj. Ta Bułga, Rumunia mnie tutaj interesuje troszeczkę, bo jakbym mógł zosta-
Poczytaj, jak jest z tym, z atakiem na W B.
Na co?
No masz tam strzałkę, obczaj.
Czekaj.
Masz strzałkę desant morski, obczaj.
<laughs> Lookas, jeśli ty tego nie odczaiłeś, to jak ja mam obczaić?
Ja podejrzewam, że to mi nie działa, bo ten... Nie działa mi, bo, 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 bo nie mam przewagi tutaj w tym regionie, czy cokolwiek.
Hmm?
Zresztą to miałeś flotę, teraz już jej nie masz, więc...
No właśnie.
Jeden pies.
A? Mm.
Ale to i tak nie zmienia faktu, że dopóki nie zrobimy, nie ogarniemy tych desantów morskich, to i tak dupa będzie, bo Wielka Brytania jest nie do zdobycia i wszystko, co jest na innym kontynencie.
No w sumie tak. A tylko, no, <clears throat> ja na przykład nie ogarniam tego w ogóle. Mm, bo nie wiem. A, to nowe statki, czekaj. <clears throat> Okręty podwodne. Nie płyńcie tam. Stójcie tutaj w miejscu i stójcie tutaj i tyle. Tu tworzą...
Boże, i na czym to polega?
Dobra, czekaj, tylko zobaczę. Okej, tu jeszcze się szkoli armia. Tu też. Tu mam wyszkoloną na maksa, więc nie muszę. Tu się szkoli, tu się szkoli dużo, okej. Kurde, ale...
No co to za kraj?
Czekaj, co? Adolf Hitler podważa motywy, jakimi kieruje się gwardyjska Rumunia?
Co? Szczerze...
A, bo ja zrobiłem claima na Rumunię, wiesz?
Aha. <laughs> Nasz jedyny sojusznik w regionie. No, podbijmy, no.
Jak to? Ale on ma ropę.
No, w sumie tak.
Ale nie, naszym sojusznikiem jest Legionowa Bułgaria.
A, to nie to jest... A, no tak, no to, to pomyliło mi się.
A Gwardia... A nie, czekaj, Gwardia też jest spoko chyba z nami. Znaczy ta Rumunia, nie wiem.
Nie wiem.
Ale, ale ona ma ropę, mi ropa jest potrzebna, ja idę ją zdobyć.
Mm, tu czterdziesty trzeci.
Tak przynajmniej się wydaje, że Bułgaria to dobry pomysł. Ile już mam start po ty-, w tej wojnie? O Boże, straciłem pięćset tysięcy, sześćset tysięcy ludzi. A ty <laughs> minus kawałkiem.
Widać tutaj cały, cały ciężar wojny ma.
Aha. Czekaj, bo...
Mi idzie dobrze odpieranie desantów, jak kuźwa cała reszta nie działa.
No ja też sobie odpieram tutaj. O co? Rzesza Niemiecka szykuje się do Wielkiej Wojny.
<laughs> Co, masz dopiero taką ideę?
Nie, dostałem, że, że chyba coś z tą Bułga- Rumunią, na którą tworzę te claimy, wiesz?
Aha.
Coś się dzieje.
Ja liczę na to, że jak będę spamił guzik wykonaj desant, to zadziała w końcu. Naprawdę! To <laughs> już do szału mnie doprowadza.
O Boże.
Gdzie jest, gdzie jest moja flota? Może zaposzła na dno cała flota moja sześć, osiem, trzy, trzydzieści sześć, jeden, nie.
No. A ja zaczynam produkować ciężkich, ciężkie myśliwce.
Na razie jeszcze nie to. Panie, jak ta flota wygląda? Ej, ale ta flota wygląda na uszkodzoną.
No ja ci powiem, że jeśli chodzi o flotę moją, marynarka, to mam nic, kurwa, prawie. Adolf Hitler podważa motywy, jakimi kieruje się... Dobra, spoko.
Ten papało. Idź do portu.
Potencjalne cele wojenne cały czas mam Holandię. W sumie Holandia. W sumie jak zaatakuję Holandię, to potem będę musiał mieć desant i wtedy się może nauczę w końcu.
A, bo kurwa miałem, żeby, żeby nie naprawiał mi w ogóle floty. Ja pierdolę.
A gdzie to zrobić, bo może mi też nie naprawiają?
No, masz takie w opcjach floty. Napraw flotę.
A, brak napraw też mam.
Ja pierdolę. Zastępę.
Nie mogę nacisnąć napraw.
Możesz, możesz.
Nie wiem, naciskam, to mi wraca od razu na co innego. A chyba, że są naprawione po prostu.
A możliwe.
A.
Ja już mam prawie najlepszą artylerię.
Tak?
Tak.
W badaniach?
Tak, miałem jakieś bonusy. Mam już tą artylerię z czterdziestego trzeciego.
Aha, nice. A, bo ja, ja tak w sumie robię takie rzeczy byle jakie, tylko że z tych wcześniejszych, bo mówiliście mi, żebym nie robił z tych późniejszych, to nie robię. Okej.
A.
Ja mam... O, mogę wypowiedzieć wojnę tego. Mm, Rumunii.
Za mało zasobów. O Boże, na, nagle ropy mi potrzebuje. Wszystko.
A mówiłem, zaatakować Rumunię, tam jest ropa.
To weź, weź, weź się podbij.
No teraz to już podbij, no już lecę.
Nagle mam nadwyżkę, nagle mam nadwyżkę gumy, za mało ropy.
Tak, tak, serio, serio, serio lecę.
O co chodzi? Zapotrzebowanie wolfranu.
Mam też dość spore. Nadwyżka aluminium sześćset sześćdziesiąt sześć.
To jest sam rozwój na marynarki. Teraz mogę zrobić tak, plan Z.
I co to jest?
Albo budowa ubotów. Plan Z to jest e, efekt. Doświadczenie marynarki plus pięćdziesiąt, premia do prac klasa O, nie wiem o co chodzi. Premia do prac klasa, blablabla, premia do prac, coś tam, premia jakieś. Ale mogę zrobić budowę ubotów.
Mhm.
No, spoko chyba. Uboty i potem będę miał ataki na konwoje. Zrobię sobie budowa, budowę ubotów.
To dajesz.
I też mi brakuje...
No w zasadzie ile mi tych okrętów buduje? jeden sześćdziesiąt jeden miesięcznie. jeden rocznie. pięć siedemdziesiąt trzy rocznie, okej.
Czemu nie mogę wysłać? Bo mi potrzeba gumy, a nie mogę kupić.
Ode mnie możesz kupić gumę.
No, kupuję już chyba. Nie, nie kupuję. A jest, nie mogę kupić, bo nie masz.
Nie? A, bo może... A nie, bo zamknąłem cały eksport. Ha, ha, ha.
Bo dlatego nie mam gumy. Bo kupowałem od ciebie.
Hmm, co tu mamy?
Dobra, czyli tak. E, linia frontu. Okej. Nie, ja to chcę inaczej zrobić, kurde. Halo. Stop. Tutaj stop. Ja chcę was ustawić trochę w inny sposób. Tak, tutaj będziemy mieć e, linia frontu. Tylko i wyłącznie to.
A, ta Afryka jest coraz bardziej zielona.
No to bardzo dobrze.
A, tylko że w ogóle, wiesz, co się to wszystko z automatu dzieje. Te wojska są już w totalnym rozpierdolu, które tutaj są w Afryce, francuskie, już nie mają niczego. Zero morali, zero zaopatrzenia.
No.
To jest najważniejsze, a jedyny problem jest taki, że nic, nic mi to nie da. O, radzieckie żądania wobec Finlandii, będzie wojna.
Dobrze wiedzieć.
Nie, za jakiś czas i zaatakują Finlandię i dostaną wpierdol. <clears throat> Tak, Finlandia zazwyczaj wygrywa wojnę Z S R R.
Tak?
No. Sami też moglibyśmy w sumie Z S R R zaatakować. Gdyby nam wciąż tutaj nie robili desantów.
Poczekaj.
Z takiego kraju jak W B.
No, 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 no. Dobra, już ustawiłem sobie tutaj e, wojsko. A czy ci muszą się szkolić? E, nie, już się nie muszą szkolić, są do maksa, kurde, halo. A, bo oni mi desanty robią, ja sam się szkolę.
No to cancel, niech się naprawia. Boże. Flota się tak długo naprawia.
Dobra.
No.
Moje włoskie pancerniki. Czekaj, może jakbym tutaj dał, to może też bym miał zasięg gdzieś. O, już mam trzysta trzy samoloty, jej.
To trzy samoloty? Nice. O, czekaj, ja mam samolot lotnictwo. Ty, mi zostało osiemset myśliwców, a miałem tysiąc kawałkiem.
No bo tam toczysz walki, nie? Cały czas. O, tutaj mam też...
No ale mam sto procent. Znaczy dziewięćdziesiąt osiem przecinek sześć.
No to znaczy, że wiesz, opłacało się, nie?
Hmm. Kanał La Manche jest nasz. Jeśli chodzi o, o, o lotnictwo. Gorzej z flotą. Cały czas mam zaopatrzenie na, na gumę. Nie mogę nikogo kupić. Liberia. O, mogę.
No też, ma, też mam problem z gumą, niestety.
I Z S R.
Czekaj, gdzie pisze to, że masz dziewięćdziesiąt sześć procent tego?
Tego. Jak lotnictwo biorę, wiesz, to kanał La Manche i tam patrzę sobie dominacja powietrzna, tam jak jest taki e, kanał La Manche, niżej, wiesz, to to zielone.
No no. Aha, pasek, dobra, widzę.
No dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek pięć procent.
No, tu też mam niby sto procent. Czyli zostało mi wybrzeże iberyjskie. Tu muszę wysłać samoloty. Jak będę miał wybrzeże iberyjskie, a do tego potrzebowałbym gdzieś lotnisk.
Dobra, ja w sumie robię wojnę z Rumunią. Myślę za chwilę, tylko tutaj co się dzieje jeszcze? A, nie są na pozycjach, dobra. A czemu nie są na pozycjach? Halo? A, bo tutaj jeszcze idą. Awans, a, awans asa.
No i dobrze, tylko tam musisz przydzielać asów do tego, do wojska. Znaczy do samolotów.
Jak? Aha, czyli to klikam na lotnisko.
A, bombowiec marynarki. No znaczy, kurka, nie pamiętam jak się to robiło, czekaj. Bo ja samych asów nie mam. Oni wszyscy pewnie nie żyją, ha ha ha.
Mam tu jednego asa.
Tak, próbuję sobie przypomnieć, jak się to robiło.
Okej, już wiem, już, już widzę jak.
To dobrze.
A, bo ten nie żyje, dobra. Mam dwóch asów.
O, zajmują mi Włochy na południu.
Okej. Ty no. <laughs> Ty, bo tutaj jest... Aha, bo my z Turcją też toczyłem wojnę.
A, zapomniałem.
<laughs>
<laughs> Dobra, tam pamiętam.
A, jest przeprowadzka przez drugą rzekę. Jak? A, bo tu mam rzekę. O kurde, to jest chyba do dupy do atakowania.
Tutaj atakuj.
Może tu jednak wycofam ten front.
Ja przechodzę przez jakąś dżunglę teraz tutaj.
I linia ofensywna.
Ej, ale tu już ich jest sporo w sumie.
Front, czemu mi to stąd dają? O właśnie, stąd taki mały... Nie, tak, holo. Nie. O.
Też o, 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 w ten sposób macie atakować. O, i to są dwa, dwie zielone. Bo już nie atakuję przez tą. E, przez rzekę. Zapotrzebowanie. Kurwa, cały czas słyszę statki. Dry, dry, dry.
No tak samo. No to znaczy, że gdzieś bitwy się chyba toczą, czy coś takiego.
Czemu? Aha, dobra.
Eee,
Dry. <laughs> Takie to się trochę wkurwiające robi.
eee, Poprawiamy teraz, jak to wygląda.
Kurczę, no badania.
osiemnaście.
Mi ciągle te konwoje umierają. Dobra, mniejsza o to. E, witam bardzo, bardzo serdecznie Rumunię, ale to w następnym odcinku, bo to same dwadzieścia dwie minuty już.
Okej, no to pa.
No, no, na razie pa wszystkim.